W dzisiejszej jakże krótkiej bardzo Ewangelii, znowu mamy niecałe trzy wersety, czytamy o zapowiedzi męki. Jest to już druga zapowiedź męki przez Pana Jezusa do swoich uczniów. Można by było zadawać sobie takie pytanie, dlaczego Jezus trzykrotnie na kartach Ewangelii zapowiada swoją mękę. Można by powiedzieć, no dobrze, tak ładnie brzmiało, trzy razy. Bardziej bym powiedział, że ma to wpływ na późniejsze świadectwa apostołów. Bo to nie wcale w pierwszej kolejności pusty grób jest świadectwem tego, że Jezus jest, że zmartwychwstał i naprawdę żyje, ale że On to powiedział. On to zapowiedział jako mistrz, jako Syn Boży. I to jest te mocne świadectwo na to, że Jezus zmartwychwstanie. Uczniowie nie wszystko rozumieją. Ta dzisiejsza y, relacja Łukaszowa o tym nam mówi, że oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte. Jakie powiedzenie? Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Y, Nie wszystko, co Bóg mówi, musi być przez nas od razu pojęte, pojęte, poznane. Apostołowie, uczniowie, ci, którzy mieli z Nim taki, można by powiedzieć, kontakt dwadzieścia cztery godziny na dobę, oni nie rozumieli, a co dopiero my, kiedy poświęcamy Panu Bogu czasami jedną godzinkę, albo nawet nie, w ciągu dnia, kilka minut. I myślę, że to jest też takie dla nas taka lekcja, żeby nie buntować się i nie mieć takiej postawy, że, że muszę wszystko wiedzieć od razu. Tak jak uczniowie nie wiedzieli, tak my mamy w swoim życiu duchowym po prostu takie momenty. Nie musimy wszystkiego wiedzieć po prostu od razu. Później dopiero zostanie nam to objawione. Najczęściej po jakiejś takiej sytuacji, która będzie jakimś przełomem, my wtedy przypomnimy sobie, co tak naprawdę, jakie było Boże objawienie w stosunku do nas. A druga rzecz, która mnie dotyka, to jest kwestia tego, że Jezus mówi, weźcie sobie to głęboko do serca. I to jest dla nas też wskazówka. Zobaczcie, jest też taka jedna osoba, która tak robiła. Maryja.
Ona nie rozumiała wszystkiego. Przyjęła do serca te słowa anioła, później była przecież wizyta pastuszków, trzech króli, później było proroctwo Symeona, później było yy, odnalezienie Jezusa dwunastoletniego w świątyni i zawsze gdzieś tam się przewija ten taki werset, który gdzieś tam znamy, że Maryja zachowywała te wszystkie sprawy i rozważała je w swoim sercu. Dlatego, yy, kiedy przychodzi do ciebie taki bunt, taki wyrzut, że Panie, ja tego nie rozumiem, Maryja stoi dla nas przykładem. Po prostu weź sobie to głęboko do serca. Po co? Po to, aby z tym chodzić, aby to rozważać. A uczeń Jezusa jest gotowy rozważać, jest gotowy rozwijać w sobie pewne myśli, dojrzewać do pewnych wniosków. I to jest ta prawidłowa, taka biblijna postawa, też maryjna postawa. Myślę, że yy, gdy chodzi o tę drugą zapowiedź męki, możemy właśnie w taki sposób to przełożyć na nasze życie. Jest jakaś obietnica, którą Bóg wlał w twoje serce? Może jakieś wydarzenie, które miało na ciebie niesamowity wpływ? Nie wiesz, czego Bóg od ciebie oczekuje, tak nie wiesz wprost? Przyjmij to do serca. Niech to rośnie w twoim sercu. Rozważaj to. Chodź z tym, pytaj się, zadawaj pytania, proś Ducha Świętego o światło. I w taki sposób może będzie taki moment w twoim życiu, kiedy dla ciebie wszystko się stanie jasne. Owszem, kiedy przekroczymy próg wieczności, wszystko będzie dla nas jasne. To jest ten ostateczny moment poznania e, całkowitej prawdy. E, ale już tutaj na ziemi Bóg daje nam często takie momenty, kiedy my możemy coś dobrze zrozumieć, ale czasami właśnie, no, jesteśmy w końcu dziećmi. Jesteśmy w końcu dziećmi i dozuje nam Bóg pewną wiedzę i objawienie. Yy, najważniejsze, żebyśmy też przede wszystkim opierali nasze yy, poznanie, rozeznawanie na Słowie Bożym i na mądrości Kościoła. Jeżeli tak będziemy postępować, to też w tym chodzeniu i w tym dojrzewaniu w nas tego objawienia osobistego będziemy bezpieczni, bo będziemy się opierali na tym, przez co przeszły pokolenia i przez co przechodził Kościół. Dlatego warto jest czytanie też właśnie dokumentów Kościoła, hagiografii świętych, życiorysów historii Kościoła. Poznawajmy to. Poznawajmy to. Nie opierajmy się tylko na własnym widzimisię, ale na po prostu mądrości wielu pokoleń zanurzonych w Chrystusie.
Duchu Święty, proszę Cię o to, abyś dał nam taką cierpliwość w znoszeniu czy noszeniu objawienia, które Bóg nam daje, i spraw, aby to nasze prywatne rozeznanie czy prywatne objawienie, abyśmy opierali na Słowie Bożym, na Słowie Jezusa i na nauczaniu, na mądrości Kościoła, na tradycji przez wielkie T. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc i uczyń z nich takie, taką szkołę, takie miejsce przetrawiania Słowa Bożego i Bożych obietnic w stosunku do nas. I daj nam też y, taką postawę maryjną, bo ona właśnie przyjmowała Słowo Boże do swojego serca, brała je głęboko sobie do serca, słowa, które usłyszała, rozważała, to słowo w niej dojrzewało i wydawało piękne owoce. I te owoce, aby się uaktywniły w nas, proszę Cię, Duchu Święty. Amen. Jeżeli masz w historii swojego życia taki moment, który się wypełnił, yy, czekałeś, rozeznawałeś, myślałeś, aż w końcu był taki przełom, taki dotyk Boga, szczególne objawienie się wyjaśniło, to podziel się tym, tą obietnicą, tym objawieniem w komentarzu. Daj świadectwo. Daj świadectwo ku naszemu zbudowaniu, ku zbudowaniu Kościoła. A akt trzy listy, yy, daj mi serce czułe. Panie, daj mi serce czułe na Twoje natchnienia. Módlmy się właśnie w taki sposób. Panie, daj mi czułe serce. Dobrego czasu. Proszę Was cały czas o modlitwę. Przeżywamy rekolekcję dla Akademii Rozwoju Talentów z ojcem Josem Aniparambilem. Pewnie widzieliście na naszych social mediach newsy, zdjęcia. Dobry czas właśnie na temat też rozeznawania według Biblii. Więc życzę Wam pięknego czasu. Trzymajmy się Jezusa i pamiętajmy z dzisiejszej Ewangelii takie najważniejsze przesłanie. Przyjąć do swojego serca głęboko. Nie wszystko musi być jasne. Czekajmy na spełnienie Bożych obietnic i opierajmy się na Słowie, na mądrości Kościoła. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.